Cześć, z tej strony Damian z 3dinfo.pl. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat linii telewizorów Samsunga z 2023 roku. Konkretnie na temat modelu, który jest tutaj z nami, czyli jest to 55-calowy Samsung Q77C. Samsung Q77C, tak jak praktycznie wszystkie telewizory, przychodzą do nas w dosyć dużym kartonie. Natomiast tutaj ominęliśmy ten element, jeśli chodzi o rozpakowywanie. Jeżeli chcecie zobaczyć nasze pierwsze wrażenia, to gdzieś tutaj pojawia się w tym momencie karta z materiałem, który nagraliśmy razem z Maćkiem. Tutaj wtedy przedstawialiśmy nasze pierwsze wrażenia, kiedy pierwszy raz wyjęliśmy ten telewizor z opakowania i sprawdzaliśmy tak naprawdę, jak on działa, jak go skonfigurować. Wtedy też było to pierwsze uruchomienie. Jeśli chodzi o taki podstawowy wygląd, tutaj z przodu Samsung zdecydował się na umieszczenie takiej około 3 mm ramki. Większość producentów telewizorów, czy to bardziej budżetowe rozwiązania typu Hisense czy TCL, czy bardziej high-endowe sprzęty od na przykład Panasonica, tam producenci raczej zwracają się ku temu, żeby tworzyć bezramkowe konstrukcje, żeby one były jak najbardziej, żeby ten sam ekran wypełniał jak największą przestrzeń. Natomiast tutaj ta ramka jest widoczna, ale w żaden sposób nie przeszkadza to w odbiorze. Ta ramka na dole jest nieco szersza, tutaj też po prawej stronie znajduje się małe logo producenta właśnie z napisem Samsung. W momencie, kiedy byśmy tam sięgnęli pod spód delikatnie, bo wtedy na ekranie pojawią nam się opcje sterowania telewizorem, czyli już niekoniecznie wtedy za pomocą pilota, ale tam też jest sensor, który właśnie pozwala na tego typu sterowanie. Bardzo ciekawie wygląda tył telewizora. Sama obudowa została wykonana z plastiku, natomiast nie jest to ani błyszczący, ani matowy materiał, tylko jest to szczotkowany plastik. Jeśli chodzi o zestaw złącz, z tyłu mamy dostęp do dwóch gniazd USB, gniazda optycznego audio, czterech gniazd HDMI. Tutaj ważną informacją jest to, że dostępne są gniazda HDMI 2.1, w związku z czym możemy podłączyć na przykład konsolę nowej generacji i cieszyć się z ich pełnych możliwości, ponieważ dzięki temu obraz przesyłany przez konsolę na telewizorze może wyświetlać się w rozdzielczości 4K i w 120 klatkach na sekundę. I wracając jeszcze do HDMI, mamy tutaj dostęp do gniazda HDMI eARC. Ono zapewnia sygnał zwrotny, jeśli chodzi o audio, dzięki czemu możemy podłączyć na przykład soundbar do telewizora i cieszyć się praktycznie bezstratną jakością tego dźwięku. Niżej dostępne jest gniazdo Ethernet, no i niżej dostęp jest do złącz antenowych. Bardzo ciekawym rozwiązaniem z tyłu urządzenia są też rowki, którymi możemy poprowadzić przewody, tak żeby one po prostu ładnie się układały. Dodatkowo na stopce telewizora też dostępne są takie wyżłobienia. Dzięki temu siedząc przed telewizorem nie musimy patrzeć na plątaninę kabli, która znajduje się pod nim albo w jego okolicach. Jeśli chodzi o matrycę, producent deklaruje pewne wartości w specyfikacji, natomiast my postanowiliśmy, tak jak w przypadku każdego testu telewizorów, przeprowadzić dokładny test matrycy za pomocą kolorymetru Spyder X5, jeśli chodzi o jasność ekranu. Według naszych testów są to 333 kandele na metr kwadratowy. Zresztą też widzimy to gołym okiem. W momencie, kiedy teraz znajdujemy się w mocno oświetlonym pomieszczeniu, ten obraz jest jasny i wyraźny. Tutaj nie musimy się mocno wpatrywać, żeby zobaczyć jakieś szczegóły, mimo że w tym momencie na przykład bezpośrednio na ekran telewizora padają dwie lampy, to wszystko jest dobrze widoczne. Kolejny test, jaki przeprowadziliśmy, to odwzorowanie kolorów. I tutaj biorąc pod uwagę to, z jaką specyfikacją mamy do czynienia oraz z jakim ekranem, ponieważ jest tutaj zastosowana technologia QLED, czyli kropek kwantowych. I właśnie one mają za zadanie, aby kolory wyświetlane na naszym telewizorze były jak najbardziej odwzorowane i po prostu naturalne. I jak widzicie, tutaj teraz pojawia się tabela. Jeśli chodzi o taką średnią, czyli parametr, który wskazujący nam na to odwzorowanie kolorów, to jest delta E. W naszym przypadku jest to nieco ponad 2. Dla telewizorów jest to bardzo dobry wynik. Zresztą to samo widzimy tutaj w niższej części tabeli, gdzie to odwzorowanie kolorów jest bardzo dobre i odchylenia są niewielkie. Kolejnym testem, jaki przeprowadziliśmy, było równomierne podświetlenie matrycy. Tutaj niestety jest nieco gorzej. W momencie, kiedy odchylenia dotyczą do 10%, raczej nie będzie to widoczne gołym okiem. Natomiast w naszym przypadku tutaj niestety w jednym miejscu został ten próg przekroczony. Jest to mniej więcej ten obszar tutaj, czyli dolny lewy róg. Zresztą też możecie sobie zobaczyć teraz w tym momencie tabelę równomierności podświetlenia. Sprawdzaliśmy ją na 25 planszach i w niektórych miejscach zbliżaliśmy się do 10%, natomiast w tym jednym właśnie była ta wartość przekroczona. No i niestety, jeżeli wyświetla się jednostajny biały czy czarny obraz, jeżeli się mocno przyjrzymy, widać to gołym okiem. Jak wszyscy doskonale wiemy, telewizor to nie tylko obraz, ale też dźwięk. Czasami można powiedzieć, że przede wszystkim dźwięk. Na przykład kiedy oglądamy wydarzenia sportowe i chcemy poczuć się, jakbyśmy byli w samym środku akcji pośród tysięcy kibiców na trybunach. Jeśli chodzi o telewizor Samsung Q77C, jest on wyposażony oczywiście w system dźwięku przestrzennego. Dodatkowo mamy tutaj kilka różnych trybów do wyboru. Wtedy głośniki zamontowane w telewizorze działają w nieco inny sposób, dostarczając nam troszeczkę odmienne wrażenia, właśnie w zależności od tego, co jest przede wszystkim potrzebne, żeby jak najlepiej odbierać daną treść. I to, co w Samsungu, w przypadku Samsunga bardzo ciekawe, w momencie, kiedy podłączymy do telewizora soundbar, tylko musimy pamiętać, że musi to być po pierwsze soundbar Samsunga, po drugie soundbar z serii Q.
Możemy skorzystać z technologii Q-Symphony. Na czym ona polega? W przypadku, kiedy skonfigurujemy opcję Q-Symphony, głośniki telewizora nie są dezaktywowane, tylko działają jako głośniki pomocnicze, w związku z czym ta scena dźwiękowa jest jeszcze szersza i na jeszcze lepsze wrażenia możemy liczyć, jeśli chodzi o kwestię dźwięku przestrzennego. Wiadomo, że do obsługi każdego telewizora potrzebny jest pilot. Jeśli chodzi o Samsunga, Samsung stawia tutaj na <laughs> bardzo minimalistyczne rozwiązania, ponieważ jest to jedyny pilot dołączony do zestawu. I żeby Was nie skłamać, mamy tutaj 2, 4, 6, 8, 10, 12 przycisków na całym pilocie, gdzie w standardowych urządzeniach można powiedzieć śmiało, że ich jest kilkadziesiąt. Przyznam się, nigdy nie liczyłem przycisków na pilocie, jest to mój pierwszy raz, ale w tym przypadku rzeczywiście jest to bardzo mała ich ilość. Mamy wszystkie podstawowe rzeczy, czyli właśnie menu główne, możliwość sterowania głosem, wyłączenie, włączenie, szybki dostęp do popularnych aplikacji takich jak Netflix, Disney Plus i Prime Video oraz przeglądarki internetowej, cofnięcie oraz tutaj, jeśli chodzi o Samsunga, to mi się bardzo podoba, że nie ma przycisków do sterowania głośnością czy przełączania programów, tylko są swego rodzaju takie szpatułki, którymi po prostu przesuwamy. Na przykład kiedy naciśniemy ją tam, gdzie odpowiada za dźwięk, możemy całkowicie wyciszyć telewizor w jednym momencie. To, co bardzo mi się podoba, to możliwość ładowania pilota za pomocą kabla USB-C. Nie musimy martwić się o kupno dodatkowych baterii, dzięki czemu oszczędzamy po pierwsze pieniądze, a po drugie dbamy o środowisko, no bo wiadomo, że te baterie się zużywają i standardowe paluszki wymieniamy dużo częściej niż pilota całego. Dodatkowo, jeżeli położymy pilota w nasłonecznionym miejscu, mamy tutaj dostęp do panelu solarnego, w związku z czym pilot może być też ładowany za pomocą energii słonecznej. Wiemy już co nieco o pilocie, przejdźmy teraz do elementu, dzięki którym możemy za jego pomocą sterować, czyli do systemu i aplikacji. Teraz przejdziemy do omówienia systemu, na podstawie którego działa telewizor Samsung Q77C. Jest to system dostępny praktycznie, nie praktycznie, we wszystkich telewizorach Smart Samsunga. Jest to on też określony jako jeden z najlepszych systemów Smart w ogóle dostępnych na rynku. W tym momencie mowa tutaj oczywiście o systemie Tizen TV. Jeśli w momencie, kiedy już przejdziemy przez pierwszą wstępną konfigurację, którą możemy wykonać za pomocą aplikacji na smartfonie, czy też ręcznie, co też możecie zobaczyć we wspomnianym wcześniej materiale dotyczącym naszych pierwszych wrażeń, jeśli chodzi o ten telewizor, pojawia nam się główne menu i w tym głównym menu tak naprawdę mamy dostęp do Śmiało mogę powiedzieć, że nieograniczonych dostępów, jeśli chodzi o sieć internetową, po podłączeniu oczywiście do telewizora do internetu, ponieważ na głównym ekranie wyświetlają nam się rekomendacje tego, co może nas zainteresować. Im więcej korzystamy na przykład z serwisu VOD i z innych aplikacji, im więcej oglądamy, tym te rekomendacje automatycznie przygotowane przez algorytm będą bardziej trafne, czyli na przykład jeżeli oglądamy dużo seriali związanych z tematyką fantasy, to też system automatycznie nam będzie podpowiadał, jakie inne produkcje z danej kategorii mogą nam się podobać. Natomiast magia zaczyna się dopiero w momencie, kiedy rzeczywiście wejdziemy już głębiej w tę aplikację. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Przykładowo, jeśli jesteś fanem sportu, tutaj raczej chyba nie ma dyscypliny takiej, z dyscyplin oczywiście tych najpopularniejszych, dla której nie znajdziemy aplikacji odpowiedniej. Przeglądając tutaj te strony, znalazłem na przykład bodajże dwie albo trzy aplikacje przeznaczone tylko i wyłącznie dla osób, które są zainteresowane sportami związanymi z końmi, czyli jakieś wyścigi, skoki przez płotki i tak dalej. Mamy tutaj dostęp do osobnych aplikacji, kanałów dotyczących na przykład tylko tenisa, czy tylko futbolu amerykańskiego. Oczywiście piłka nożna, siatkówka, także tutaj mnóstwo jest tego typu aplikacji. Znajdziemy także bardzo dużo opcji dla osób, które cenią sobie aktywny tryb życia, a niekoniecznie na przykład mają na tyle czasu, żeby wychodzić na zewnątrz czy chodzić na siłownię i wolą na przykład poćwiczyć w domowym zaciszu. <clears throat> I tutaj też ten system w tym pomaga, ponieważ możemy tutaj znaleźć nie tylko jakieś aplikacje związane z poradami, ale także bezpośrednie programy, w których pokazywane są ćwiczenia i możemy ćwiczyć razem z osobami, które to prezentują. Jest tutaj też jedna opcja, która wielu graczy na pewno zainteresuje. Konkretnie chodzi mi o aplikację Xboxa. I tutaj możemy powiedzieć, że możemy mieć konsolę, nie posiadając fizycznie konsoli. Dlaczego? Chodzi o to, że sama aplikacja daje nam dostęp do pełnej biblioteki gier z Xbox Game Pass. Oczywiście musimy mieć swoje konto Xbox, musimy mieć opłacony abonament Xbox Game Pass, jednak nie potrzebujemy mieć fizycznie sprzętu podłączonego do telewizora. Wystarczy, że sparujemy z telewizorem kontroler i możemy cieszyć się pełną biblioteką gier z Xbox Game Pass, które będą uruchamiane w chmurze. W związku z czym fakt, potrzebujemy tutaj dobrego, szybkiego i solidnego internetu, no ale nie potrzebujemy samej konsoli. No i gier tutaj jest całe mnóstwo, każdego miesiąca nowe tytuły się pojawiają. Jeśli chodzi o moje takie ogólne odczucie z korzystania z telewizora Samsung Q77C, Są one dobre szczególnie ze względu na wyniki testów, o których wspominaliśmy wcześniej, czyli to bardzo dobre odwzorowanie kolorów, szczególnie że telewizory bardzo lubią przekłamywać te barwy, a tutaj uzyskaliśmy bardzo dobry wynik bez jakiejkolwiek kalibracji. To był wynik uzyskany, kiedy telewizor był ustawiony w trybie standardowym. Dodatkowo tutaj system Tizen TV, który jest naprawdę świetnym rozwiązaniem, możliwość grania w gry z Xbox Game Pass bez posiadania stacjonarnej konsoli, bez konieczności kupowania, bardzo dobry dźwięk i możliwość oczywiście skorzystania, uruchomienia technologii Q Symphony, jeżeli zdecydowalibyśmy się dodatkowo na soundbar Samsunga z serii Q. Te wszystkie elementy sprawiają, że zdecydowanie Samsung Q77C jest warty kupna. Nie jest to telewizor z dolnej półki cenowej, nie jest to też najtańsze rozwiązanie. W tym momencie w oficjalnym sklepie Samsunga możemy go kupić w kwocie około 4779 zł. Jednak jeśli chodzi o rozwiązania, które są tutaj dostępne, wydaje mi się, że jest to cena adekwatna do jakości, szczególnie że jest to telewizor, który posiada cechy, dzięki którym za 2, 3 czy nawet 4 lata nie będziemy zmuszani do tego, żeby kupować nową konstrukcję. Fakt, jeżeli będziemy chcieli kupić telewizor większy, no to tutaj pewnych rzeczy nie przeskoczymy. Ale tutaj już na przykład w tej chwili mamy do czynienia z odświeżaniem ekranu na poziomie 120 Hz, gdzie w tej dolnej czy nawet średniej półce cenowej jeszcze raczej standardem wydaje się być odświeżenie na poziomie 60 Hz. Także z mojej strony aktualnie to już wszystko. Jeżeli na przykład Ty korzystasz z telewizora dokładnie tego Samsung Q77C, masz jakieś swoje odczucia lub jeżeli zastanawiasz się nad kupnem telewizora i chciałbyś dowiedzieć się nieco więcej na temat tego konkretnego modelu, zostaw informację w komentarzu, a na pewno odniesiemy się do tego i odpowiemy. Natomiast jeżeli podobał Ci się ten materiał i chciałbyś takich filmów więcej, zostaw suba, łapkę w górę, ponieważ będziemy wiedzieć dzięki temu, żeby tworzyć jeszcze więcej tego typu treści. Dzięki.